Tata.
Słucham?
Ty będziesz chola.
Ja będę chory? A kto mnie będzie leczył?
Ja.
Ty? Aha, no dobrze. To ja będę chory.
Tata.
A co tata ma chore? Tata jest chory czy zdrowy?
Zdrowy.
Zdrowy już jestem? Super!
Jeszcze ja będę chora.
Teraz ty będziesz chora, to kładź się do łóżeczka.
Nie, nie nagrywaj.
O, będzie... To Ala, ty ją może będziesz leczyć. Będziesz pani doktor? Ola będzie chora, a Ala będzie panią doktor. Tak? Pomożesz nam czy nie?
Ja rysuję sobie.
Ty sobie rysujesz. No dobrze. A kogo my tutaj mamy? Co to za pacjent? Jak ten pacjent się nazywa?
Nie pani doktor.
Ja jestem pan doktor, a ty jesteś? Kto ty jesteś?
Ola.
A jak się pani nazywa?
Ola.
Ale nazwisko? Jak masz nazwisko?
Ola.
Nazwisko Ko...
Minka.
Tam idzie. Kozłowska.
Nie, o tylko ko.
No. Dobrze, my panią zbadamy, tak? Tutaj, o, sprawdzimy, czy pani ma chory brzuszek. U, ten brzuszek jest chory. Tak? Mhm. Tu zrobimy operację. I teraz sprawdzimy tu. O, już jest pani zdrowa.
Jeszcze ty będziesz chory.
Teraz ja będę chory?
A ja będę badać tatę.
Ty będziesz badać tatę, dobrze.
Będę się. Bo, o, a.
No, to teraz tata się kładzie. O, tata jest chory.
Ojej, będę badać. Jak tam jest zdrowy?
Ja, oj, chory jestem. Musisz mnie zbadać. Mhm.
Boli brzuszek?
Boli brzuszek tatę, tak.
B. I B.
Co, jestem chory czy zdrowy?
Zdrowy.
Zdrowy, hurra!
No i trzeba robić kujkę.
Kujkę ci, ojeju, będziesz mi robić kujkę? No to zrób mi kujkę. Kuj! Już?
A zmierzyłaś mi temperaturę? Może jeszcze temperaturę mi zmierzy.
Czy ktoś ma jeszcze jakąś literę oprócz...
Tu jest termometr. No, zmierz tacie temperaturę.
Ono nie działa?
Nie działa? Pokaż. Tu. O, działa. No.
A patrzcie, kokardka. Połóż A.
A.
Czy ktoś może mi dać? Tata, ale z tobą to my się nie bawimy w rodzinę. Będziemy robić. Ukłóć się moim tym. Mój jest bardzo ostry. Au!
I co, Olusia, tata jest chory czy zdrowy?
No. Będziemy robić chleb.
Zdrowy, super.